Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale z G cztery Skins na wyjeździe Knucior on Tour. Jesteśmy dzisiaj we Włoszech na wyspie Capri i zaraz będziemy się pojedynkować z Patrykiem Bandura Kartel Bandurskim. O, kilku sztuczek się tu nauczyłem i mam nadzieję, że pokażę mu, gdzie raki zimują. Oczywiście szybki tour i przypominam wam o kodziku PAGO. Dziękuję wszystkim za korzystanie z niego. I przypominam jeszcze raz, kodzik PAGO daje pięć procent więcej przy doładowaniu, a dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec. I jak co miesiąc mamy giveaway na dwa skiny łącznej wartości osiem tysięcy złotych dla osób, które w tym miesiącu skorzystają z kodu PAGO i doładują konto za przynajmniej dziesięć złotych. W tym miesiącu jest M dziewięć Bayonet, Crimson Web oraz Skeleton Slaughter do zgarnięcia. Aby dołączyć na naszym Discordzie w sekcji G cztery Skins, musicie wrzucić screen z historii doładowania i z użycia kodu PAGO. Link do Discorda jest w opisie. Bardzo wam dziękuję jeszcze raz i siadamy do stołu i oprawiamy Patryka. Jeszcze wam tu pokażę tak klasycznie jak ostatnio. Tu jest pokoik. O. Taki skromniutki. Mały taki hotelik. Tutaj jest taki ogrodzik. No i tam już jest morze. Tam jest basen. No i tak to takie szybkie te pokazanie. A to nie wiem, co to jest. Pułapka jakaś, czy co to jest? Capri, wyspa Capri. I kurwa, ogólnie jeszcze jedno. Wjebało się. Nie wiem jak. Nie nagrywałem kamerki z telefonu na laptopie, bo się laptop nie wytrzymywał. Nie wiem, czy się grzał, czy co, czy internet nie wyrabiał, jak ten obraz z telefonu jest przesłany do laptopa. Więc tak jak ostatnio nagrywałem po prostu na telefonie kamerkę i po dwudziestu sekundach się przerwało. Więc nie wiem. Zapętlimy kamerkę chyba moją, jak usiadłem do stołu. No zły jestem, ale to nie, za, nie ja zawiniłem. Złośliwość rzeczy martwych. Mam nadzieję, że i tak będzie się dobrze ten oglądało. W, w ramach wynagrodzenia rozdamy skina dla osób, które napiszą nic się nie stało. No i witam Patryś, witam bardzo serdecznie. Witam na potyczkach wakacyjnych, prekursora. Ech, prekursora oczywiście, niedoścignionego youtubera, który tutaj.
Aaaa. Boski, boski gigolo, nie do dogonienia w peletonie, jedynie przede mną Freeze.
Patryk, ty wiesz, że, wiesz, że to jest do, to jest do zrobienia, jest do zrobienia.
<laughs> I ja powiem tak, Bungie byłoby już dawno na miejscu Freeza, ale wiesz, czemu nas nie ma? Bo jesteśmy leniwymi kur... i to jest nasz jedyny minus, ale tak i tak jest dobrze, tak?
O, jak, jak każdy, jak każdy komputerowiec, trochę jesteśmy leniwi, ale ostatnio muszę przyznać, że ty troszeczkę wyszedłeś z tej, z tego trybu leniwego.
No właśnie.
Troszeczkę odżyłeś ostatnio po zmianie platformy.
Eee, Odżyłem, pozodżyłem, y, odżywam i cały czas y, Bandura Prime dwa zero incoming.
Zmianie platformy.
Cały czas.
No i ja tutaj muszę, muszę pogratulować, no bo to się chwali takie y, przykontencenie, y, które ostatnio się u ciebie dzieje. Kiedyś wezmę też z, z ciebie przykład.
A to początek, to początek. Ja wiem kiedy, <laughs> jak się skrzyki skończą.
To początek?
<laughs>
To wtedy, ma, wtedy Mateusz wejdzie.
To kur... Ha, hashtag wiedzie, cały hashtag, kur... Cały, cały sklep odnowiony.
Ja pierdolę. Ja już widzę, jak będzie.
<laughs>
Będę chodził w Brazylii po Paweli, a ja robił.
O pierd-
Dobra, Patryk, idziemy się trochę pokulać. Wchodzimy, zrobimy sobie bitewki w nowym, w nowym trybie. U ciebie był ten najnowszy terminal, u mnie zrobimy point rush, czyli pojedynki na rundy.
No. Dobra.
Wygrywa ten, który w danej bitwie zdobędzie więcej punktów, więcej rund.
Dokładnie.
I teraz tak, co by tu dać na dobry początek? Czy ty jesteś gotowy na,
Ja? Zawsze. Ja sobie skrzynkę z expem otworzę. Bo...
na rundy? Zrobimy, zrobimy za ósemaka, Patryś.
Dobra.
Prywatna dwóch graczy point rush, dobra.
Pamiętaj, żeby tryb ustawić, dobra?
Tak, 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 już teraz pamiętam. Dwa razy u ciebie się zapomniałem, ale teraz jestem, czekam.
<laughs>
No, kurwa, Patryk.
Zrobiłeś?
Musimy ten, możesz biec, no jest zrobione. Musimy zrobić jakieś, musimy zrobić pewnie jak wrócisz z Japonii, albo, no nie, no jak w Japonii będziesz, to ciężko.
Jest.
Ale musimy zrobić, mamy zrobić z Patrysiem tutaj tego jeszcze. Koło fortuny, czyli trochę pytania, wyzwania.
A.
Jaki my mieliśmy pierwszy? Pierwszy mieliśmy też taki wyzwaniowy.
Tak, wyzwania, wyzwania.
To na mój początek przygody z G cztery
Kto przegra bitwę, to robił tak, to był, robił wyzwania wymyślone, ale zrobił sobie teraz koło fortuny i do mnie, i do ciebie.
Koło fortuny, no to będzie dobre?
Normalnie, normalnie będą, będziesz kręcił i to, co wypadnie, to robisz.
Tak, tak, tak. Tylko to musimy być chyba w domu, żeby ten.
Tak, tak, no oczywiście, że tak.
Możemy pododawać jakieś, na przykład, nie wiem, coś wymyślimy, jakiś I R L na przykład, nie wiem.
Chcę tylko powiedzieć, że wy...
Kurwa, sp-, s-, s-, nie wiem.
remis.
Remis? Losuj, bo ja zjebałem, ja nie dałem kurwa taniej na ko-, a nie, bo to nie jest ten tryb, to jest inny.
To nie ma znaczenia, to nie ma znaczenia.
No i ciebie wylosowało, ja pierdolę.
Oj, oj, oj.
Nie ma znaczenia ta ostatnia, no, ale można, można by na przykład, może być kilka grubych, kilka tanich, nie?
Jak mi... Jak mi przykro.
I tak będzie się, wiesz, i tak będzie punkt taki sam za tanią skrzynkę, jak za drogą, nie? Dawaj, rób ty, wygrałeś.
No tak.
No, możemy dodać sobie jakieś hardkorowe na przykład I R L na kole fortuny.
Robię. Oh.
To by było dobre i to by oddało też dla widzów, nie?
No.
Na przykład, no nie wiem, coś wymyślimy.
Ale myślę, że na przykład wsadzenie parówki między mały palec od stopy brudny i potem zjedzenie jej całej też jest super.
Ej, ja, ja z tobą nie nagrywam. Ty mnie ogólnie ten pierwszy odcinek, a w ogóle wiesz, że minęło czwa-, cztery miesiące chyba minęło od tego pierwszego naszego odcinka z G cztery, bo to był taki powitalny na, na początek mojej przygody w G cztery Skins i zdałeś tak chyba tam miodu, nie?
<laughs> Tak, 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 tak.
Ten paluch, to się ciągnęło za mną na Twitchu, nie?
<laughs>
I ja powiedziałem wtedy, że więcej z tobą nie nagram D J żadnego.
Dziś na spokojnie, stary, za mną się już nikt nie ciągnie.
Oni dojeżdżali mnie, dojeżdżali mnie, dojeżdżali mnie mocno, nie?
Ta, że palucha, że cyckałeś Jakuba?
Lu-, ta Lucyna, Lucyna tragedia, moderatorka, kosę z nią miałem, bo ona miała screen zrobiony z tego i wrzucała na czacie u mnie. <laughs> I ludzie niektórzy na przykład D J K nie oglądali, nie?
<laughs> Emotka powinna być.
I mówili, mówi, co to kurwa jest, nie? O ja pierdolę, ale trafiło ci.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. trzy zero. Pach, pach, pach.
Jest trzy zero dla ciebie.
Niczym ja, niczym, niczym ja w rundach z Adamkiem. Pach, pach, pach. Oczywiście dla mnie cztery.
Z Adamkiem.
<laughs>
<laughs> Jak już kurde leżą i kwiczą.
O. Ech.
I jak się pierdolą.
Mi, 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 mi. Okej, okej.
Nie no, jest niedobrze. Ogólnie jest, jest bardzo niedobrze.
Okej, okej.
To ja już jestem bez szans.
Kurwa, nie wiem właśnie, bo nie wiem, jak się liczy remis.
No tak jak, tak jak na pierwszej będzie losowane. Ty, a może być remis.
Nie.
Ty chyba siedem cztery, to i tak byś wygrał.
Nie może być. siedem cztery, Pago. Pozdrawiam.
Ja pierdolę, ty, siedem cztery, to by było i tak sześć pięć nawet jakbym to ostatnio wygrał. Dobra, Patryk, wygrał już, to rób kolejną, no.
Prawda? <laughs>
Kurwa, powiem ci tak, dżemkę miałem dzisiaj nad basenem i mnie mucha taka jedna się, prześladowała mnie mucha, no.
No, zeraj się.
I to od samego obiadu za mną mucha, taka jedna mucha za mną latała cały czas.
Mamucha? Ale... Ma.
I no nie dała mi spać, siadała na mnie, kurwa.
Czy, czy jakaś mamucha się za tobą obracała?
Nie, tu, tutaj raczej em-, emeryt, emeryci tutaj są.
<laughs>
Ale to jest taki...
Dawaj, dawaj.
A, zrobiłeś już, to jest taki ma-, jestem w takim malutkim hotelu. Jesteśmy na, na wyspie Capri.
A to ty nie jesteś w domu u siebie?
Nie, ja jestem przecież we Włoszech siedzę, mówiłem ci.
Ale przecież masz dom we Włoszech.
Nie, nie mam jeszcze. Ja byłem, byłem w marcu oglądać, ale nie, nie, to się nie...
A. No tam przecież ty jesteś w domu.
Sprzedał się on. Nie, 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 ja jestem, pojechaliśmy tak, bo znajomy ze Stanów przyjechał. Eee, mi się nie chciało w Polsce siedzieć, więc tak przyjechał listy na wakacje.
O kurwa, tu. O kurwa, patrz, co tu się dzieje!
Ja, kurwa mać.
Dobra, dawaj to, dawaj to, dawaj dla mnie, dla mnie, dla mnie, dobra. trzy zero dla niego, nie!
O, ale dało ty.
Nie!
Ile ty skrzynek jeszcze?
cztery zero. Ja pierdolę, muszę wszystko wybrać.
Nie, był trzy zero cały czas.
Nie, kurwa, nie, przegrałem, przegrałem, bo remisy daje chyba po... Nie wiem, co daje, chuj w dupę daje.
trzy jeden.
Ja pierdolę, ale miałem czutkę na skrzynki. Ej, nie wiem.
O, <laughs> co jest?
Jak wygram te dwie, nie wiem, to jest chyba remis, proszę. Chyba jest pizda.
Nie, bo nie wygrałeś tej.
Tom, jak dał?
Musiałbyś wygrać. Jest remis? Remis jest!
Remis!
Nie.
Wygrałeś! Dziewięć dych!
Ale dałeś, Patryś, no powiem ci, dałeś dobre. Co jest?
Aaaa!
osiemdziesiąt osiem. Oj, Patryś.
Ale kurwa dało.
Miałeś nosa. Ale jaki comeback zrobiłeś w ogóle, nie? Dwa remisy były i jeszcze ty zgarnąłeś.
No nie no, Kobek.
No powiem ci...
Ja P D.
No powiem ci... Ja muszę coś sprzedać chyba.
O, dobra.
Ile ci to zostało ci coś w ogóle?
Robię mi dwanaście, robię ostatnią.
Fin-, final boss mówisz.
Fajny boss, nie ma więcej pieniędzy. Ale byłoby kino.
U, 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 u. Nie, to ta była dobra, powiem ci, ta była dobra. No i siedziłem w takim, na Capri, na wyspie,
Okej.
yy, w takim małym hotelu, znaczy takim niedużym, nie wiem ile tu jest pokoi.
Na ile, na ile przyleciałeś?
Na tydzień, na tydzień. sześćset elo mi porwało w tym, w sumie straciłem w trzy tygodnie chyba osiemset elo, nie?
Okej.
No to
Jestem w stanie do P P L-a się dostać?
do P P L-a?
No.
Pa, Patryś, wiesz jak to działa. Dorzucasz się do budżetu ligi i k***a grasz.
Ech.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę. Nic ci chyba z tego.
Ale teraz był, jedyne co to teraz Elo jest wyłączone, bo ja było bez sensu przez...
Okej.
O kurwa, wygrałeś. To możesz jeszcze jedną z- ostatnią zrobić.
Mhm.
Było...
Jeszcze mogę zrobić, no.
Niestety Faceit zmienił z tym Elo, że nie da się na sztywno ustawić na przykład plus piętnaście, minus piętnaście. Jest coś takiego, że jest Elo między zespołami plus Elo w drużynie, czyli jak na przykład było tam, ktoś miał trzy tysiące osiemset, ja miałem dwa tysiące dwieście, no to jest tysiąc sześćset Elo różnicy między nami i po prostu za wygraną dostawałem cztery Elo, a za przegraną na przykład minus trzydzieści.
No. O kurwa.
E, więc, no, więc tam ja ogólnie Kasperski ma na przykład sześćdziesiąt win ratio, a miał i tak minus czterysta elo. Było s- jakby na straty to elo, bo stry...
Ja pierdolę.
ogólnie cała liga w dwa tygodnie straciła dziesięć tysięcy elo, nie? Bo była za dużo.
<laughs>
Gdyby wszyscy byli na przykład powyżej tam trzy tysiące czterysta elo, to by było zupełnie inaczej, nie?
No.
A przez to, że na przykład ja miałem tam dwa tysiące osiemset i tak dalej.
Wbijaj.
Ile jest tam?
osiemnaście, czyli masz dwa dwieście elo.
Mam dwa tysiące dwieście elo teraz, no. Z, a mia, miałem już trzy tysiące, nie?
Znowu cię dogonię. Wiedziałem, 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 że długo nie będziesz miał tych trzech koła.
No ale to głównie ten, kurwa, głównie ten P P L, nie no. Głównie to to zawa- zawadziło. Chociaż grałem też ze Sromkiem, ze Sromkiem grałem premki i tam też straciłem z dwieście elo.
Tome... Z Tomeczkiem?
No, bo z Tomeczkiem było za wygraną plus osiemnaście, a za przegraną minus trzydzieści. Więc graliśmy tak, nie wiem, z tydzień, z dwa tygodnie, to, ta, to tak cały czas było m- minus.
O kur...
Nawet jak byliśmy, wiesz, w gierkach na zero, to elo było na minusie. Dobra, dawaj. Dawaj to, Patryk.
Jeden, jeden.
No, powiem ci ładnie, ładnie ci teraz udało. dwa zero dla ciebie, teraz mi. Dosyć zacząłeś mieć nosa do tych skrzynek.
Mm. O kurwa. O parę złotych. Przegrałem. <clears throat> Dzięki, stary, że moje dziecko nie będzie miało jak pojechać na wakacje. Gratulacje dla ciebie. Dumny z siebie jesteś?
Na szczęście, Patryk, na szczęście już kupiliście bilety i wszystko, więc no, na wakacje jeszcze pojedziecie.
<laughs>
Nie wiem, jak będzie z wyżywieniem, ale jak coś to napis, Patryk, <laughs> bliknę ci na jakiś ten.
Może u mnie, u mnie dobrze, jakby, jakby nie było wyżywienia. No nic, no wygrałeś, no wygrałeś.
G G, Patryś, G G.
Uciekam, bo lecę do osteopaty. Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Dziękuję również bardzo, Patryś, zdrówka życzę i słyszymy się.
Pa.
Nara.
Elo.
No ja oczywiście pozdrawiam was bardzo serdecznie i przesyłam troszeczkę słońca ze słonecznych Włoch. Eee, I oczywiście przypominam o kodziku PAGO, pamiętajcie o nim. Eee, kodzik PAGO daje wam pięć procent więcej przy doładowaniu, a dla nowych użytkowników darmową skrzynkę Milspec, a osoby, które w tym miesiącu skorzystają z kodu PAGO i doładują za przynajmniej dziesięć złotych, to tak jak co miesiąc mamy do rozdania skiny. W tym miesiącu są dwie kosy o łącznej wartości osiem tysięcy złotych. Jest to M dziewięć Bayonet Crimson Web oraz e, Skeleton Slaughter. I tak jak zawsze, oczywiście, żeby dołączyć do giveawaya, trzeba na naszym Discordzie, do którego macie link w opisie, e, trzeba tam dołączyć i w sekcji G cztery Skin wrzucić screen z użycia kodu PAGO i z historii doładowania. Dziękuję wszystkim, e, dzięki, że byliście, całuję was i do zobaczenia. Nara.